No myślę, że kolejną porcją świeżych talentów i wydawałoby się, że przez te trzy edycje wyczerpaliśmy już zasoby w naszym kraju, a tu się okazuje, że wcale nie, że znów znaleźliśmy takie osoby, które mogą być tak młodymi i wielkimi gwiazdami w Polsce jak Roxy Węgiel czy Viki Gabor.
Przy pierwszych odcinkach widziałeś już takich faworytów?
Ja myślę, że każdy w głowie już z nas trenerów układa sobie ten finał od początku i nie będziemy ściemniać, że tak nie jest, ale potem mamy kolejne etapy, mamy bitwy, mamy nokauty i no może być tak, że ta osoba, która na przesłaniach w ciemno była świetna, nie pójdzie jej i my musimy być fair wobec widzów, którzy widzą, że tej osobie nie poszło, więc no nie możemy jej przepuścić dalej, więc to jest troszeczkę loteria, dzień, samopoczucie tych dzieci. Niestety mają jedną szansę wyjścia na scenę i zaśpiewania, nie ma dubli, ale jak do tej pory wszyscy ją wspaniale wykorzystują.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!